Siemandero, ja jestem doktor i zapraszam na nowy odcinek. A dzisiaj sobie ogramy nowe auto w grze chińskiego producenta Wuling Sunshine. Jest w nowym y, sezonie do zdobycia z Afriką, dwadzieścia pięć punktów trzeba ubić z sezonu. No ja już go przed chwilą odebrałem, więc sobie go ogramy, zobaczymy, jakie ma opcje tuningowe e, i co tu nam zaoferuje i jak się nim jeździ. Także już go mam wybranego, a jeszcze go zaprezentuję może, co? Forza Vista. Tak się prezentuje, otwórz wszystko. Można powiedzieć małe chińskie główienko i mały miniwanik, busik, nie wiem, jak to nazwać. No dobra, zobaczmy, co mamy. Ulepszenia tuningu. Ale zanim ulepszymy sobie tutaj ten, zobaczymy, jakie ma silniki do wyboru. U kurde, body kit już widzę, można silniki zmieniać. Eee, co my tutaj mamy? Przełącz. Pojemność tysiąc dwieście, fabryczny silnik. <laughs> Możemy wrzucić sześć przecinek dwa litra. O kurde. A, fabryczny ma osiemdziesiąt cztery konie i sto osiem niuta. sześć przecinek dwa litra pod to, pod tą maskę. jeden przecinek sześć litra Turbo Rally, siedem przecinek dwa litra V osiem. Ja pierdzielę. To większe silniki można wrzucić niż to, nie wiem, do B M ki jakiejś. I super silnik można wrzucić. Kurde. Kusi ten Supra. No ale dobra, zostawmy fabryczny silnik, zobaczymy, jaki będzie miał dźwięk i tak dalej. Nie będziemy zmieniać na razie silnika. Jakie napędy można zrobić? Mamy fabrycznie tylny napęd, możemy zrobić napęd na cztery, ale zostawiamy tył. Można silnik uturbić albo z-, wsadzić kompresor, no ale to zostawimy na koniec, zobaczymy, ile mocy wyciągniemy z fabryki. No i mamy body kit. Mocno się zmienił. Kurde, jakie poszerzenia. Na grubasie. Mało to jest widoczne teraz przy tym lakierze. Ale git, dobra, zostawiamy. A jeszcze coś możemy dodać? Spoiler. Uuu. No dobra, albo grubo, albo wcale, nie? Dobra. Body mamy już gotowe. Dobra, lecimy z silnikiem, robimy na maksa, zobaczymy, co wyciągniemy. Tu jest plus dziesięć koni. Kolejne trzynaście. czternaście. Zrobimy na maksa. Wydech nam daje piętnaście koni. Wałki rozrządu sześćdziesiąt koni. Kurde, no, no to już jest grubo. No będzie miał potencjał, to małe główienko.
Myślę, że nawet turbiny nie trzeba będzie wkładać. Odelżymy koło zamachowe. Układ olejowy poprawiony. A, nie sprawdziłem, ile mamy teraz koni. dwieście osiemdziesiąt jeden koni z, z osiemdziesięciu. No to zobaczcie to, dwieście koni na plus i dwieście newta na plus. Pięknie. Dobra, lecimy dalej z tuningiem. Oczywiście heble. Zawieszenie. Uliczne, sportowe. Dobra, ja robię do driftu. Już mam wizję na to auto, więc zostawiam. Więc robimy do driftu. O kurde. Ej, przeważnie są dwa do wyboru, a tutaj nawet trzy były stabilizatory. Kurde, klateczka. Dobra, klatki nie wrzucam, bo dociążymy za bardzo auto. Tu jeszcze go odciążymy. dwieście kilo tracimy. A normalnie tonę dwieście sześćdziesiąt pięć, a tonę sześćdziesiąt sześć. Kurde, ładnie, ładnie. No to prawie trzysta koni i tona wagi w zupełności nam wystarczy, podejrzewam. Sprzęgło. Skrzynia biegów tutaj, żebyśmy mogli ją edytować sobie. Wyciągnąć biegi. Driftowy mechanizm, ale to i tak nic nie zmienia. Obojętnie, który bym wziął, to yy, możemy sobie każdy edytować. Dobra, no opony do driftu robię, ale podejrzewam, że mogą być za mocne. Kapeć dwieście siedemdziesiąt pięć na czterdzieści pięć na czternaście. Ładny walec można wsadzić na przód. Na tył dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Kurde, ładnie. Jeszcze cale sobie zwiększymy. Ile można wsadzić? dwadzieścia cali, ale jaja. Nie ma prawie opony, zobaczcie. No dobra, robimy taką karykaturę chińską. Ja mam wizję na to auto, więc y, dlatego tutaj jadę grubo z tematem. Nie wiem, czy te felgi... Szukam felgi, która będzie miała duży parapet. Tamta była git. O. Może coś takiego? Zobaczymy.
No dobra, no to tu już mamy chyba z tuningu wszystko. Silnika nie zmie-, nie zmieniamy. A ile dałaby nam turbina? trzysta dwanaście koni z dwustu osiemdziesięciu jeden. Kompresor, ale nie, bo tak, bo później trzeba było od nowa stuningować trochę silnika. Dobra, to zostawiamy tak jak jest. Zobaczymy, jak braknie, przyjedziemy po więcej. Zainstaluj konfigurację. Punkty biegłości zobaczmy, bo to jest teraz, kurde, e, poszukiwany temat. Ja sobie standardowo wykupuję zawsze dół i później z biegiem czasu, jak trafiam auto jeszcze raz, żeby jeździć, no to sobie wykupuję dalej. Mamy super wheelspina, e, jednego super wheelspina, ale na samej górze do zdobycia, więc trochę daleko, żeby lecieć. Szkoda punktów. No i tyle. Lecimy sobie na tuning wizualny, na moją wizję, projekty i lakiery i znajdź tuning. Tutaj takie kurde chińskie waniki. O, już widzę, co ja chcę. Tak, nie musiałem nawet szukać, wpisywać. Ale długo zapisuję. Kurde. No dobra, wchodzimy w Forza Vista. Jeszcze raz zobaczyć to auto. I teraz wszyscy słyszą tą muzyczkę z Tokyo Drift. My life be like uuuu. <laughs> Nie będę śpiewał, ale jaja. Tiririritiri. Ale jaja. My life be like. I jeszcze. No dobra, wyjeżdżamy na ulicę, zobaczyć, przetestować furę. Przesiadam się na kierownicę. O, w stodole czeka prezent. Ale jaja. Ty, on nie chce ruszyć. Ale dołu w ogóle nie ma chyba. Pora deszczowa, trochę słabo.
Oj, wolniutki jest, chyba trzeba będzie wrzucić to turbo. Ale o kurde, no jak na dwieście osiemdziesiąt koni to on powinien zasuwać tonę wagi. Przesiądę się napada. Żeby sobie poobracać kamerę. Ale ominąłem na farcie. Dobra, jedziemy. Ale skubany zamula. Mogłem od razu pakować, kurde. V osiem jakąś. Albo super silnik. Kurde, ale to będzie pocisk. O! Tak jakby chciał, a nie mógł. W końcu wstał, ale brak pomocy, żeby to kurde pociągnąć. Dojedziemy na rondo D K-a. Zrobimy sobie szybki tuning. Zaparkujemy, żeby trafikom nie przeszkadzać. No i co, szybki tuning. Ciśnienie w oponach. Lecimy w dół. Nie każdemu może służyć mój tuning, ale no ja opracowałem, że mniej więcej tak mi się już w miarę dobrze lata. jeden trzy trzy jeden, przełożenia. Chyba długie ma te biegi, no zobaczymy w trakcie. Kąt pochylenia Q tutaj robimy na zero. Stabilizatory, ja lubię na sztywniejsze. Inni ustawiają na miękkie, żeby tam latać z przekładek. To jest tak na oko, później trzeba sobie to dostosować jeszcze, nie? Pod dane auto. Dobra, resory. Oczywiście też sztywne. Wysokość jest na maksa w dół.
No, operuję na, na gałce, na tym, na padzie, nie na myszce, więc kurczę, tak to bym szybko przesunął. Jakby był moment. Dobra, tak do zera. Tłumienie piętnaście sobie ustawimy. osiemnaście w sumie można by było. Sztywność na wybojach. Też wszystko na sztywno. Po wybojach nie będziemy jeździć. Aerodynamika, hamulec sto procent i sto procent. Kończymy. I przetestujemy. I jeszcze właśnie jak tam patrzyliśmy i ten my life be like uuu, a i jeszcze te dotarcie rąka, <laughs> rąkami. <laughs> Jeszcze ręcyma może powiem. I on się tak cieszył, kurde. Dobra, zobaczymy. Trójeczka. O kurde, jest mokro. O! Nie, brakuje mocy, nie chcę wstać. Uuu. A z dwójki? No z dwójki pociągnął. Nie, nie, no dwójka to jest za mało. Na to rondo. Kurde. Miało być tak pięknie. Kopnę ze sprzęgła. No, brakuje dwójki, za krótka jest. Na to rondo. Na małe rondo by było dobrze. Nie, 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 nie da rady w ogóle tym latać. Uuu. Dobra, to już teraz nie będziemy jeździć, tylko szybka akcja. Respimy się w garażu i montujemy turbo. Silnik Supry by się przydał, ale od nowa trzeba było go tuningować. Montujemy turbo, zobaczymy. Powinno by szybciej wstawać, chociaż z kompresorem by też lepiej wstawał z samego dołu. Bo tak to będzie turbo dziura. Kurde, nie wiem. Nie mogę się zdecydować. <laughs> A, dobra, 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 tutaj.
Dobra, montujemy turbo. Mamy turbo. A nie tu, gdzie ja idę. Silnik i teraz tak, turbinka na maksa. I trzeba teraz sprawdzić, co tu się nam pozmieniało, bo mogło być coś, że spadło przez zmianę turbiny. Intercooler trzeba dokoksować, oczywiście. Tu jest git. Tu jest git. Wydech został, wszystko zostało. Było dwieście osiemdziesiąt koni. W tym momencie mamy trzysta siedemdziesiąt siedem koni, kurde, no sto koni więcej, kurde, i sto newta praktycznie więcej, więc no, no już chyba powinno być git. Jak teraz będzie za mało, no to zostaje tylko opcja swapowania silnika, ale to już sobie zrobimy na live'ach, żeby pojeździć takimi śmiesznymi autami. Dobra, wychodzę z garażu, respimy się, kurczę, na rondzie szybko i testujemy. No szybciej. O, jest sucho. Ale on zamula na dole. Ach, brakuje, kurde. Zdycha. Kurczę, zdech. A on, ja nie wiem, czy on nie ma wydłużonych za bardzo biegów, kurczę. Zaraz to zrobimy. dwa dziewięćdziesiąt jeden. Zmniejszmy je na, nie wiem, trzy trzydzieści. I zobaczymy. O, szybciej się wkręca. Tą trójkę muli. No ale jest różnica już. Trochę kopnąć trzeba, bo ze sprzęgła. Och, krótka buda, kurde, spinuje, jak nie wiem co. Ciężko. Nie no, kurde, strasznie ciężko się nim lata. <laughs> Nie no, kwestia poustawiania pewnie, no i więcej mocy by się przydało na pewno.
Ale jedno rondo trzeba zrobić, kurde, no jak. Idzie, idzie. Uuu, mogłem zbić na dwójkę, kurde, przekładka nie wyszła. Strasznie niski, słaby ma ten dół. O, i dwójka wklepana w podłogę i nic. Kurde, masakra. Trzeba go dużo kopać ze sprzęgła cały czas. Co to za trafienie? Kurde, co ich jest tutaj tyle? A teraz kopnąłem, to mnie zarzuciło. Dobra, wracamy na rondo. Ostatnie rondo i kończymy odcinek. Kurde. Ah! Miało być tak pięknie, nie wyszło. <laughs> Ale zobaczcie, jak on w ogóle wolno wstaje. Powoli, powoli. Dopiero ma... Dopiero te górne obroty troszkę go tak jakby ożywiają. Ale dołu nie ma w ogóle. Trzeba by było chyba kompresor wrzucić, żeby on z, z dołu od razu startował pełną mocą. Kompresor by... A i tyle z przekładki. I sprzęgło. Jest tak mega nieprzewidywalny, bo nie dość, że mu brakuje mocy, to jeszcze jest ta budowa tego auta. <laughs> Jak się podobało? Łapka w górę, subika jak jesteś nowy, zapraszam na Discorda. Strzałeczka, do następnego, cześć!